Jesteśmy na podwórku mojego kolegi Arka. Podwórko jest tutaj, a obok podwórka jest ciekawa budowla. Słyszałem tak, że tak powiem, od starszych ludzi, że to miał być młyn.
Tak.
Miał być młyn, tylko albo pieniędzy, albo zapału nie starczyło komuś.
To znaczy prawie był wykończony, ale siedział na gzymsie i potus się nagiął i zleciał, zabił się i tak została skończona budowa.
A, no to ciekawa historia. Po prostu właściciel się zabił i to uznano już, że to pechowe miejsce. Ale to myślę, że to już było po wojnie budowane, bo patrzę, że cementowe są pustaki.
Tak, tak.
I to miał być elektryczny młyn pewnie.
Tak.
Tu jest mocno zarośnięte, ale tak trochę, trochę podejdę bliżej. Może uda się zajrzeć. Tam w środku nie ma nic, nie?
Nic nie ma, nic nie ma. Kiedyś były bełty, wszystko popodłączane, nawet maszyny już były, ale teraz nic nie ma.
A tu jest studnia?
Nie, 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 nie.
A nie, to śmietnik.
To wędzarnia taka.
Żart.
Małpa na
Ale ogólnie tu jest na tym podwórku studnia?
Tam jest, tu jest.
Tu jest. A wiesz co? To sprawdzimy tę studnię. Jak pozwolisz. O, ale sieje grozą. <laughs> Takie sceneria jak z horroru. Drzewa w środku porosły już. Drzewa to głównie te y, porosły. Y, czarny bez.
Tak, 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 tak.
Czarny bez porósł. Ale myślę, że na filmie to będzie ładnie wyglądało. A wiesz, młyny robili takie trzypiętrowe, wiem, tak jak wiatraki, dlatego że żeby że zboże wciągali na górę i później, wiesz, sypywali do, do kosza zasypowego. A jak jesteśmy na podwórku, to pokażemy teraz jeszcze bardzo ładne podwórko. A może to jest do sprzedania?
Nie, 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 na razie nic.
Ładne podwórko, teren wysoki, więc tutaj chyba nigdy nie jest mokro.
No nie.
Niepodmokły teren. Ładne takie murowane chlewy. A można zajrzeć do środka, czy nie? To pusto.
No, no.
A, tutaj właśnie zwierzęta stały. Tu stały zwierzęta. O, dzwoni mi telefon, więc zrobimy pauzę.